Weaponsy dwie osoby i O dwa. Tu ktoś jest? Paul. O, Darecki. O. No nie. Kurde, nie mogę. No nie! Nie! No nie! No nie!
Uff,
No, no ładnie, Wrael.
Ładny przypał.
Co?
W życiu nie widziałem, żebyś tak, kurczę, ten. przy, przy kimś zabijał.
O nie, no nie mam przecież dwóch przycisków.
I zabiłeś przy mnie, nie widziałeś, jak biegam.
Co?
chyba.
Przecież ja właśnie emergency zrobiłem. No to już wiem, że Darecki.
No jak zrobić?
Ja na skanie życia widziałem, że u mnie dwie osoby nie żyły.
Zgłosiłeś ciało. Zgłosiłeś ciało.
Nie, nie zgłaszałem ciała, emergency zrobiłem. To wiadomo, że Darecki.
Ja tam
O
To nie było
widziałem.
kurde, ale się...
żadnego ciała, zupełnie on na mnie najeżdża od razu.
Co ty gadasz? Widziałem, jak zabijasz.
Ja miałem dwie osoby
Albo
Eee,
martwe na skanie.
Darecki, albo Wrael.
Tataza.
Darecki jest na bank w takim razie.
Ta jasne.
Ja poszedłem na skaner życia zobaczyć i dwie osoby nie żyły, więc poszedłem emergency zrobić.
Ale to czekaj, Szpic był dobrym wyborem chyba.
Przecież widzicie, że to jest emergency, a nie report ciała.
Ja widziałem swoje, sorry. Pol i White Links was tam nie było, nie?
Dobra.
Eee,
No nie było nas tam.
Tym zamknęli mnie w weaponsach.
Dobra, no wiadomo, że to jest Darecki.
Więc albo Darecki, albo Wrael, nie wiadomo.
Jasne. Wiecie, jak, wiecie, jak on lubi kombinować, nie?
Mówiłem, że mnie zamknęło w tamtej rundzie. Mówiłem, że mnie zamknęło w tamtej rundzie na weaponsach. Zacząłem rundę od weaponsów, a nie w ofisie, powinniście to widzieć.
Szkoda, że mnie zabił. Powiedziałbym, że byłem, w, że widziałem go z wenta, jak wyskakuje.
I od razu z weaponsów poszedłem na skaner życia. Zacząłem, że dwie osoby nie żyją i poszedłem to zgłosić.
A teraz trzeba pomyśleć, ile mamy cooldowna na emergency jak coś?
<laughs>
dwadzieścia pięć.
A killdown? dwadzieścia siedem.
Tak.
Chyba że zrobią sabotaż. A, ludzie.
Ja jakoś mi Darecki pasuje, bo ja wchodziłem do weaponsów, to ja...
No nie, no to, to, to nie można ryzykować.
Darecki czy Wrael, czy zdążymy zrobić ewentualnie kolejny meeting na ciebie?
No to wywalcie Dareckiego i później możecie mnie wywalić, no.
Ja widziałem tego.
Ale czy zdążymy zrobić meeting, to jest pytanie.
To ja się nie będę ruszał z miejsca, jak Dareckiego wywalicie. Ja wiem, że to jest on.
<laughs>
Nie
Dobra, no.
No nie wiem.
Ja wszedłem do tego, do weaponsów.
Zaryzykuję,
Ja
Zagłosował.
no, że, że ci zaufam.
Czego nikt nie zapytał, gdzie jest ciało?
Kurde, nie zdążyłem.
Ja żadnego ciała nie widziałem właśnie. Nie wiem, Darecki na mnie zaczął najeżdżać.
Ale to była przypałowa akcja.
Datas, datas.
Ale jeżeli to nie... No dobra,
Widziałeś
Ale to...
okej, ładnie.
to, co?
No więc Darecki wyskoczył przy mnie z wenta, ja poszedłem do przycisku, a nie miałem już przycisku, bo wcześniej zgłosiłem i mnie do przycisku rąbnął.
Dobra.
Ale to bez sensu było.
Kurde.
A ja, a ja myślałem, że Wrael to widział i, i go oskarżałem, nie?
No właśnie
Dobra, ale
Ja cię.
nie wiem, po co mnie oskarżałeś w ogóle.
dobra, ale pytanie mam. Gdzie zginął trup?
Bo ty nie widziałeś, jak zabiłem przy tobie
No,
Ja
zaraz.
No pewnie buga miałem z tamtym.
zginąłem na tym skanie.
U mnie nie było ciała żadnego.
Darecki mnie zabił i uciekł przez e, dziurę. I myślałem, że ty nie
W rundzie,
Bo to były
widziałeś, i
że
ułamki sekund w Rael.
kolejną osobę.
Co?
ale serio, ja sobie, ja sobie pobiegłem spokojnie do specimen rooma, nikogo po drodze nie widziałem.
Sorry, ja cię też zagłosowałem.
I dwu...
Chciałem taką
A czekaj, kto był drugi w ogóle?
I w...
magiczny ten.
ja byłem, no.
A jednak!
Ale ja, ale ja w tej rundzie nic nie zrobiłem. Naprawdę posiedź, pobiegłem sobie do Specimen Rooma i sobie tam sobie siedziałem samotnie i w momencie jak ty zrobiłeś meeting, sprzedałem kosę Robsonowi, co nie? Więc nikt nawet o tym nie wiedział. I wyleciałem za knupa, którego nawet nie widziałem. Nie wiem, gdzie, gdzie padł.
Ja widziałem, że widziałem.
Ja gdyby się nie odezwał w poprzedniej rundzie, że miał zadanie w tym, w weaponsach, a po chwili
Na skanie.
Wiesz, Tarecki, gdybyś nie zagłosował na niego i
faktycznie go tam spotkałem, no to bym bardziej na, na ciebie Wial myślał.
Ale akcja.
skipnął, to byśmy wygrali.
No, dla mnie to była porąbana runda.
Bo to jest przy, przy dwóch impostorach, no naprawdę, jeśli, jeśli padną w pierwszej rundzie dwa zabójstwa i nie wywalą impostora, to jest G G. Tyle. Bo potem robisz, robisz dubla i zostaje dwóch na dwóch wygrali. No.
To jest fajne w tej grze, że trzeba szybko decyzje podejmować.
No tak, jeśli w pierwszej rundzie padnie dwóch, no to musisz kogoś wywalić, ryzykować i tyle. Przy takim układzie, jak jest ośmiu.
Tutaj zrobiłeś błąd, że byłeś w okolicy Knupa wcześniej pewnie.
Nie, nie, nie byłem przez nawet, przez moment nawet
Że przechodziłeś.